Magdalena Ogórek nie może narzekać na nudę. Dziennikarka z krótkim epizodem politycznym stała się w ostatnich latach jedną z głównych twarzy publicystyki. Końca dobiegło za to wieloletnie małżeństwo czterdziestotrzylatki. Jak donosi Super Express, Magdalena Ogórek nie jest już żoną Piotra Mochnaczewskiego, byłego posła S L D, z którą mają siedemnastoletnią córkę. Para od lat była w separacji. Choć Ogórek publicznie nie zabrała głosu w tej sprawie, dziennikarze gazety dowiedzieli się, że rozprawa rozwodowa miała miejsce trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Papiery rozwodowe dziennikarka złożyła przed ponad rokiem, jednak procedurę przedłużyła epidemia COVID dziewiętnaście. Myślała, że rozwiedzie się najwcześniej w połowie tego roku. Na szczęście wyznaczono wcześniejszy termin. Jak na osobę, która dopiero co się rozwiodła, bardzo dobrze się trzyma. Jest uśmiechnięta i szczęśliwa, wyznał znajomy Magdaleny Ogórek, zdradzając też, że obyło się bez orzeczenia o winie.
As long as
Nice and nice and so nice and as long as long as
as long as
nice and nice and so nice and as long as long as
as long as
nice and.